Pomarańczowa wata cukrowa. Bierzesz łyżeczkę i sypiesz troszeczkę. <laughs>
Wróciliśmy z długiej przerwy.
Hello! Hello! Hello!
Ja, ja.
Jeżeli nas nie znacie, to nas poznacie. Jeżeli nas znacie, to pewno się już nie mogliście doczekać.
Następnego filmu.
Tak, a jak nas nie znaliście, nie znacie i pierwszy raz do nas trafiliście, zobaczcie sobie nasze poprzednie filmy. Jest ich ponad sto.
Sto?
Tak.
Ja chciałam sama.
No widzisz? Taka ilość filmów.
Znowu gapa.
<laughs> um, no dobrze, no to w takim razie
Będziemy robić watę cukrową.
dzisiaj robimy watę cukrową. Um, co ty robisz?
No. Mm. Zakładam.
Um, właśnie to się założyła. Górny element, który jest leciutko pęknięty, ponieważ ją pożyczyliśmy.
Tak.
Wow, Cotton Candy e, z firmy Ariete. Pełno, pełno takich maszynek można kupić u nas. W wielu sklepach.
Ojejku, chyba źle założyłam, bo jest na boku.
Dobrze. Co jest na boku?
Mm.
Pokaż. Ojeju, co to będzie? A!
Okej, udało. Cukier.
Się wysypał.
No to po przerwie mamy małe kłopoty. Ha, jaj, zajdę.
<laughs>
Znowu chińskie pałki.
Chińskie pałki, proszę łap. Jedna chińska pałka.
Nie rzucaj mi!
No dobra, nie będę nimi rzucał.
Bo
To masz. Druga chińska piłka, pałka, trzecia pałeczka do jedzenia, czwarta pałeczka do jedzenia i piąta pałeczka do jedzenia. Będziemy robić watę cukrową, białą i kolorową.
żółtą. Żółtą.
No, w sumie racja. Gdzie tu kolory, jak to tylko jeden żółty kolor będzie. No ale dobra, no.
No to włączamy maszynkę.
Oh yeah. Gdzie jest guzik?
Tu.
Aha, to jest guzik. Um, power on!
I teraz musimy poczekać, aż się rozgrzeje, nagrzeje, bo tu do środka, pokaż gdzie się wsypuje cukier, nie wsypuj teraz.
Tutaj
Tu się wsypuje cukier, ale dopiero jak będzie gorąca maszynka i wtedy ten cukier się będzie topił i pod wpływem obrotu i...
będzie się robić taka nitka.
Tak, właśnie, ten stopiony cukier będzie tworzył taką niteczkę, którą będziemy mogli nawinąć na pałeczkę.
Okej, już nagrzałem.
Widzicie ten ogień? Ale czad. Ja, jak to się świeci. Tu będzie żółty cukier do żółtej waty, a tu jest biały cukier do białej waty.
O, tu już leci do góry. Miau.
To są pajęczyny. Tak, to jest pajęczyna. Ona je pajęczynę, nie jedz pajęczyny. Cała w cukrze będziesz. Mamy barwnik do jajek.
Ale potrzeba nożyc.
Taki cudowny barwnik wpłynie do jajek. Wlewamy barwnik do cukru. Proszę. Mieszamy cukier. Proszę.
Ojeju! To jest pomarańczowy.
Jaki będzie? Ale super.
Pomarańczowy.
Chyba potrzebujemy więcej barwników.
Nie, bo tam już się robi, już się robi. Jeszcze na dole tylko. Zabarwiło się!
Mamy...
Pomarańczowy.
Yy, najpierw co? Białą.
Normalny. Ojeju.
No i kręć. Oh yeah. Proszę, możemy sprzedawać watę. Jedyne pięćdziesiąt złotych. Wata zrobiona przez Tosię.
<laughs> To jest jakiś bąbel.
Dobrze ci to idzie. Testujemy? Czekaj. Trzy, cztery. Aj! Myślałem, że to zjesz. W sumie można zdjąć. Jest tak, jakbyście sobie wsypali do buzi jakąś łyżkę cukru. Polecamy dla zdrowia. Ready for action? O, to będzie duża wata.
Duży kapeć. Skarpeta. To się robi skarpetę. Jeżeli nie wiecie, jak się robi skarpetki, to proszę. Tak samo. No dobra, no nie, ale no wygląda jak skarpeta. O, mm, a, ja, mm, a, mm, mm. Jest!
Jest! Jak? Jak? Po prostu jak?
Mamy pomarańczową watę cukrową! To się nawet rymuje. Pomarańczowa wata cukrowa! Bierzesz łyżeczkę i sypiesz troszeczkę. <laughs> Jak smakuje pomarańczowa? Wiedziałem, że smakuje jak pomarańcze. Jest kwaśna?
A-a. Pa, pa. Subskrybujcie i łapki w górę.
<laughs> To co robimy dalej?
Tak!
Dobra, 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 dobra. Rób, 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 rób.
Zrobiłam trolla! Na patyku.